Kamery poszły i akcja.
W tej torbie są pieluszki jakby co, tak? Gdyby marudziła, chociaż nie powinna, bo dopiero co zjadła, ale gdybym...
Poradzimy sobie z Majeczką.
Wiem, jasne.
Będziemy o 21:00.
A nie musicie się śpieszyć.
Ale gdybyście mieli jakieś plany, to luz, nie ma sprawy.
Ale od czego są dziadkowie?
Nie mamy żadnych planów.
Jesteście najlepsi. Daj buziaka. No, to pa.
Pa.
No hej.
Pa.
Adaś.
Wszystkiego najlepszego, mamo!
Dziękuję. Dziękuję.
Boże, mamo, przepraszamy. Wszystkiego najlepszego, słuchaj.
Ale nie ma sprawy, przecież ja wiem, ile wy macie na głowie. No, nie szkodzi, nie szkodzi.
Przepraszam.
Poza tym ja i tak w ogóle nie obchodzę urodzin.
Wy nie obchodzicie ślubów, matka urodzin. Jeden, jeden. <laughs>
No, akurat ślub syna to bym chętnie świętowała.
Nie wracajmy do tego tematu.
No tak, tak, nie wracajmy, nie wracajmy.
Po prostu uszanujcie naszą decyzję, okej?
To pa.
A my nie szanujemy waszej decyzji? Wydaje mi się, że wszyscy ją szanujemy. Ja ją szanuję, Ludwik ją szanuje. Wszyscy cholernie szanujemy waszą decyzję.
Kochanie, po co się tak denerwować?
No właśnie, po co ja się tak denerwuję? Jakaś głupia jestem. Syn mnie nie poinformował. Jakaś głupia jestem. Syn mnie nie poinformował o swoim ślubie, a ja się denerwuję.
Sami mówiliście, że to jest nasze życie i to są nasze decyzje.
Synku, ja cię bardzo proszę, daruj sobie cytowanie moich słów, bo wiele rzeczy ci mówiliśmy i jakoś nie zapamiętałeś.
Jakich? Hm?
Że cię kochamy, że jesteś dla nas ważny, że jesteśmy z ciebie dumni, że zawsze we wszystkim możesz na nas liczyć.
Chyba teraz jesteś, Natalia, trochę niesprawiedliwa.
Bardzo cię proszę, Magda, nie mów mi, jaka jestem. Zobaczymy, jak Majka dorośnie i zrobi wam takie coś. Porozmawiamy wtedy. Jak jedyna córka, którą kochasz nad życie, zada ci taki cios w serce.
Ale Majeczka może zostać.
Na razie.
Magda, poczekaj chwilę. Kochanie.
Dobrze, ej. Spokojnie, ja z matką pogadam, tak? A ty się zajmij swoją żoną.
Stop. Nie, źle, tylko.